Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę na kwiecień i maj z podziałem na trzy grupy. Do wyboru będą trzy hasła, czyli nie obiekty tym razem, jak to kiedyś bywało, tylko hasła. Pierwsze hasło: już czas. Już czas. Pierwsze hasło. Drugie hasło: wiosna. Trzecie hasło: światło. Światło. Nosisz je w sobie, tak jak to śpiewała Natalia. Więc jeszcze raz, do wyboru są trzy hasła. Już czas, wiosna, światło. Proszę wybrać tylko jedno hasło i zobaczymy taki skróconą prognozę zrobimy na kwiecień i maj 2020. Już wszyscy wybrali, to dla pierwszej osoby potasujemy. Dla pierwszej osoby potasujemy. Kwiecień, maj. No, maj coś jakby lepszy. No, może się nie ma co dziwić, ale maj coś jakby lepszy jest. Tutaj jest taka potrzeba odcięcia się od czegoś, załatwienia czegoś, zamknięcia za sobą jakiegoś etapu. Jakiś etap tutaj trzeba będzie zamknąć w kwietniu za sobą. Pozamykać dawne sprawy, odciąć się od czegoś lub od kogoś. Bo w zasadzie tu możliwe są nawet rozstania. Też nie dla wszystkich oczywiście, bo to nie jest tak, że dla wszystkich, ale możliwe są nawet jakieś rozstania. Ale generalnie trzeba się odciąć od czegoś lub od kogoś i kierować się rozumem tym razem. Tak jak często nawołuję, żeby się kierować intuicją, tak tutaj rozsądkiem trzeba się bardziej kierować, bo tutaj będzie sytuacja tego wymagała, żeby kierować się logiką, rozumem, takimi bardziej racjonalnymi przesłankami. Co tu jeszcze? No jakieś decyzje tu trzeba będzie podjąć. Być może ktoś dla Was będzie podejmował tutaj decyzję, albo Wy sami podejmiecie decyzję, bo jest tutaj już na kolejny miesiąc pokazana taka Wasza niezależność, czyli te decyzje prawdopodobnie, no właściwie dwie karty o tym mówią, te decyzje być może przyczynią się właśnie do tego, że staniecie się osobami bardziej niezależnymi.
Czyli to będą ważne decyzje. W drugiej połowie kwietnia będzie potrzebna praca. No jeżeli nie będziecie mogli chodzić do pracy, to można pracować w domu. Ale tutaj jakaś praca będzie potrzebna, taka sumienna, wytrwała, z przywiązywaniem wagi do szczegółów. Będzie to potrzebne, ale jest jeszcze taka rada, żeby przeszkody traktować jak wyzwania, czyli jakiekolwiek przeszkody się pojawią, a przeszkody mają to do siebie, że się lubią pojawiać i to w takim najmniej oczekiwanym momencie. Trochę przesuwam, żeby tutaj może lepiej było, <laughs> żeby lepiej było widać. Więc jeżeli jakieś przeszkody się pojawią, żeby nie traktować ich jako tragedię, czy jako koniec świata, bo końca świata nie ma i w najbliższym czasie nie przewiduję. Natomiast należałoby te przeszkody traktować jako wyzwania, jako takie nasze zadania, które mamy do wykonania. Karta nakłania również do rozwijania w sobie wytrwałości, pracowitości, ale przede wszystkim rozwoju, bo to właśnie rozwój powoduje, że możemy łatwiej osiągnąć jakiś cel, może nam się lepiej układać. No właśnie, bo na maj tu mamy bardzo ładną kartę. Jest to karta, która mówi między innymi o obfitości, o dostatku, także jest to taka energia rodzinna, żeńska, małżeńska, spełnienie możliwości przede wszystkim. O, jeszcze macierzyńska bym powiedziała. Jakby się ktoś spodziewał dziecka, to jest to również energia macierzyńska, ale również mówi o spełnieniu możliwości, o takim większym spokoju, o większym poczuciu bezpieczeństwa, czyli wygląda na to, że w maju to poczucie bezpieczeństwa powinno wzrosnąć, ale jest to również karta kreacji. Także my tutaj mamy za zadanie kreować sobie swoje życie takie, jakie chcemy po prostu, żeby było. I cesarzowa pokazuje tą energię zdolności do kreacji, czyli wy tu będziecie zdolni do tego, żeby coś sobie wykreować takiego w swoim życiu, żeby to życie sobie poprawić po prostu, żeby je sobie poprawić, bo jeszcze no kwiecień faktycznie może nie być taki super lekki, ale tutaj nie są złe karty, nie. Tu są w sumie całkiem dobre karty, tylko tam od czegoś się trzeba będzie odciąć albo z kimś rozstać. Z kimś, kto po prostu, no, z kimś, z kim nie chcemy mieć do czynienia, o tak powiem, bo to nie musi być wcale, to nie musi chodzić o małżeństwo wcale, to może być zupełnie inna osoba, ale też będziemy mieli więcej niezależności. Być może właśnie dzięki temu odcięciu się będziemy tu mieli więcej niezależności. Także przez ten czas tutaj nauczymy się siły i odwagi wobec przeciwności losu, no bo wiadomo, że każdy jakieś przeciwności losu ma, zwłaszcza w tym czasie, no widać je, widać je. Być może w kwietniu jeszcze będzie je widać, ale to będzie dla nas lekcja odwagi i tutaj ta odwaga nasza wzrośnie, nasze siły wzrosną tutaj, nasza cierpliwość, bo my się tu cały czas teraz uczymy cierpliwości już w tym miesiącu, a jeszcze kwiecień przed nami. Tam będziemy też się uczyć cierpliwości. Ale tutaj już patrzymy w przyszłość z takim większym optymizmem, z takim większym spokojem. No i bardzo dobrze. No to tam jeszcze może damy taką na czerwiec jeszcze jedną dodatkową. A właśnie, opłaci nam się ta pracowitość tutaj. Opłaci nam się decyzyjność, bo tu dużo decyzyjności widać w tych trzech kartach. Opłaci nam się ta czyli jakieś prawdopodobnie dobre decyzje podejmiemy, bo mamy dziewiątkę denarów, a to jest sukces. To jest jakiś sukces. Dla każdego będzie oczywiście inny. Ponieważ jest to taki sukces materialny, więc może jakieś pieniądze się pojawią, takie czy to spodziewane, czy niespodziewane, ale jakieś sensowne pieniądze powinny się pojawić. Może to być realizacja jakiegoś celu też, ale to jest taka dodatkowa karta na czerwiec. Tak po prostu, taki, jakby to powiedzieć, zapowiedź, taka zapowiedź, co tam w czerwcu. No i bardzo dobrze w czerwcu, czyli w sumie tu są dobre karty, bo na maj jest cesarzowa, na czerwiec dziewiątka denarów. I w tej dziewiątce denarów jest zadowolenie, zaspokojenie potrzeb, podobnie zresztą jak cesarzowa miała też takie zaspokojenie potrzeb materialnych czy emocjonalnych, jakaś satysfakcja, jakieś zadowolenie ogólnie. Z czegoś tu będzie można się cieszyć. Albo z sukcesu, albo z tych pieniędzy. O, może jeszcze trochę przesunę, żeby było widać. Bardzo ładna karta. Więc z czegoś tu będziemy się... Czyli w sumie karty nie są złe, tylko od czegoś trzeba się odciąć. <clears throat> A nie należy patrzeć pesymistycznie, bo macie cesarzową, czyli bardzo dobrą energię na maj. Dziewiątka denarów, bardzo dobra energia na czerwiec. Co nie znaczy, że wszystko będzie łatwe, proste, idealne. No wiadomo, że tak nigdy nie jest, ale energie są tutaj, dużo jest dobrych energii. Także niech się spełni. Dobrze, to teraz następna osoba. Następna osoba. Co ona będzie miała? To następna osoba, która wybrała wiosnę. Osoba, która wybrała wiosnę. No tych osób może być więcej. Oczywiście to może być cała grupa osób, które wybrały wiosnę. Cała grupa może być osób, które wybrały wiosnę, co dla nich. Dla nich potasujemy i dla nich zobaczymy, Kwiecień, maj. Przepraszam, to był kwiecień, tu będzie maj. Się zagalopowałam. No to już od razu na ten czerwiec też tutaj. Tutaj mamy coś takiego. No dobrze. Równowaga. Tu będziemy dążyć do równowagi w kwietniu. Tutaj chodzi o wytworzenie takiej zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej równowagi. Stan równowagi jest potrzebny do tego, żeby osiągnąć szczęście, żeby osiągnąć spokój, żeby osiągnąć harmonię. Do tego on jest potrzebny. Ale potrzeba tu będzie też mądrości, takich rozwiązań racjonalnych. Na daną sprawę czy sprawy trzeba będzie spojrzeć obiektywnie, a nie emocjonalnie, czyli tutaj lepiej by było nie kierować się emocjami, tylko rozsądkiem. I no jakieś tutaj negocjacje może będą potrzebne, może coś tu będzie trzeba rozwikłać, może jakiś spór zażegnać, bo to różnie, różnie, każdy będzie miał, każdemu się przejawi w inny sposób. Ale jest to też takie zamykanie etapu, zamykanie jakiegoś starego etapu. I przestrzegają karty, żeby nie żyć przeszłością, żeby się z tą przeszłością rozliczyć. Tu właściwie obydwie karty mówią o tym, żeby się z przeszłością rozliczyć, zamknąć ją i żyć tym, co mamy teraz, czyli skupić się na chwili obecnej, bo my w chwili obecnej kreujemy to, co chcemy mieć, no bo ogólnie można powiedzieć, że w chwili obecnej kreujemy swoją przyszłość. Jest to taka lekka zapowiedź, że marzenia mogą się zrealizować, albo że nasze dawne wysiłki przyniosą owoce. Także generalnie nie jest to zła karta, absolutnie, ale mówi też o możliwym spotkaniu z dawnym przyjacielem lub dawną miłością w tej drugiej połowie kwietnia. Możliwa jest też poprawa stosunków w rodzinie, czyli jeżeli teraz są jakieś konflikty, to w drugiej połowie kwietnia jest możliwa poprawa stosunków w rodzinie. To jest oczywiście potencjał. Ja zawsze mówię i podkreślam, że są to potencjały. Jak ktoś to zrealizuje, jak do tego podejdzie, to już jego sprawa. W każdym razie tu chodzi też o zamykanie przeszłości i żeby czerpać radość z teraźniejszości. No maj mamy tutaj taką małą przestrogę, żeby uważać na osoby nieuczciwe czy zakłamane. To nie znaczy, że to musi być zaraz <clears throat> oj, Nie musi to być złodziej, ale to może być osoba, która kłamie po prostu, która nas okłamuje, która podaje nam niewłaściwe informacje po to, żeby nas zmanipulować w jakiś sposób i każdy będzie mógł sobie pomyśleć o kimś innym w tym momencie. No ale to dopiero w maju się okaże, kto to będzie tym manipulatorem. Czyli taki fortel tu jest pokazany. Jakaś osoba może nas po prostu chcieć zrobić w konia, ale to nie musi być bliska znajoma, to może być ktoś zupełnie jakiś dalszy znajomy albo w ogóle nieznajomy. Jakimiś nieuczciwymi metodami ta osoba się będzie tutaj posługiwać. Należałoby uważać na to, żeby ktoś nas nie okłamał albo nie oszukał. I teraz tak, mamy kolejną kartę, która mówi, żeby zerwać z przeszłością. Już tam było też w kwietniu, tu znowu w maju mówi, żeby zerwać z przeszłością. Że nadszedł moment porzucenia starych dróg, starych sposobów, także starych przekonań, starych metod, starych paradygmatów, starych przedsięwzięć może. Może to dotyczyć również związków. Obydwie te karty w zasadzie mogą również dotyczyć związków, czyli porzucić to, co nam nie służy przede wszystkim. Nie mówię, że każdy związek nam nie służy. Mówię <clears throat> tylko o tym, co dla danej osoby nie jest dobre. Po prostu ona widzi, że coś dla niej nie jest dobre i ona to porzuca. W tym przypadku tutaj osoby, które wybrały wiosnę, byłoby wskazane, żeby porzuciły to, co im nie służy, to, co im przeszkadza, to, co nie jest dla nich budujące, nie jest dla nich konstruktywne. I co jeszcze, żeby zrobiły? No, żeby zmierzyły się ze swoim lękiem przed nieznanym również. Ale przede wszystkim chodzi o to, żeby zakończyć stare sprawy. Właściwie tutaj trzy karty, że o tym mówię, żeby jakieś stare sprawy zakończyć. Tu były karty na kwiecień oczywiście, ta jest na maj. Ale tu w dalszym ciągu karta nawołuje, żeby coś zakończyć. Po co? Po to, żeby otworzyć się na coś nowego. Na coś nowego, na coś zupełnie, zupełnie. <clears throat> No i dodatkowa karta tutaj mamy, tak przełom maja, czerwca lub początek czerwca. Tutaj trzeba się wziąć do pracy, czyli jeżeli coś porzucamy starego, tutaj weźmy się do pracy, ale to jest dobra karta, bo ona mówi, że będziecie tu mieli zapał do pracy, czyli to nie jest taka praca z przymusu, tylko praca z zapałem, przekładanie umiejętności i talentu na jakieś zyskowne przedsięwzięcia to może być, ale też może to być połączone z nauką. A dla uczniów, no przede wszystkim naukę. Dla uczniów, no to jeszcze wakacje nie będą w czerwcu, więc będzie jeszcze czas na naukę.
Mówi też karta o takim pracoholizmie, czyli no z jednej strony praca jako pozytywna energia, ale też troszeczkę karta przestrzega, żeby nie popaść w pracoholizm, żeby się nie przeciążyć, żeby nie przesadzić po prostu, <clears throat> nie przepracować się. No i dobrze, no to by było wszystko tutaj. No czyli może nie ma jakiejś rewelacji, ale też nie ma złych kart, tylko po prostu w tej chwili myślę, że wiele osób tęskni już za taką pracą właśnie, za taką właśnie pracą spokojną, bo nie każdy może w tej chwili pracować, niektórzy muszą w domu siedzieć, więc w tej chwili ja myślę, że ta karta jest czymś dobrym, jest czymś dobrym. Praca jest zawsze dobra, jeżeli jest z zamiłowaniem zwłaszcza, no to już zależy, jaką kto ma pracę. Ale generalnie powrót do pracy tutaj się zapowiada. I co dalej? Oczywiście nie na kwiecień, tak jak mówiłam, to już chyba wszyscy wiedzą, że to nie była karta na kwiecień. Teraz tak, dla osób, które wybrały światło. Światło muszę tu trochę potasować. Znaczy ja mam karty zawsze potasowane, ale jeszcze trochę dotasuję. Jeszcze trochę dotasuję do pewności. <clears throat> Kwiecień i maj. No. I taka zapowiedź na czerwiec. Już tylko jedna karta daje na czerwiec, bo potem i tak będziemy na czerwiec robić jeszcze już takie dokładniejsze. Na maj zresztą też będziemy robić takie dokładniejsze prognozy. Więc co my tutaj mamy na kwiecień? Nieszablonowe pomysły. I tutaj na maj od razu maga mamy. Na kwiecień nieszablonowe pomysły. Na maj mamy maga, czyli tutaj chodzi o kreację. Mamy sobie coś wykreować. Mamy sobie wykreować to, co my chcemy. Po prostu my jesteśmy w stanie to sobie wykreować, tylko tutaj jakiś konflikt stoi na przeszkodzie. Tutaj może być zarówno konflikt wewnętrzny, jak i zewnętrzny, czyli konflikt z innymi osobami, ale może być też zmaganie się takie, bicie się z myślami, czy zmaganie się z trudnościami. No ale te trudności są przemijające, bo tutaj już nie widać tego konfliktu w maju. To są trudności, które można pokonać, tylko potrzeba więcej cierpliwości.
No ale jeszcze tutaj wracając tutaj do tego rycerza mieczy, oprócz tych nieszablonowych pomysłów, tutaj jeszcze warto słuchać tego swojego wewnętrznego głosu, tej swojej wewnętrznej prawdy. Cokolwiek tu będziemy robić, bo tu jest takie pójście w stronę jakiegoś celu, tak? Więc cokolwiek tu będziemy robić, jakiekolwiek to będzie działanie, chodzi o to, żeby trzymać się swojej wewnętrznej prawdy. Co jeszcze? Tutaj mag pokazuje nasze zdolności twórcze, czyli my sobie możemy wykreować to, co my chcemy. To, co my chcemy. Jakiś nowy początek naszego życia nawet. Konieczność poznania własnych ograniczeń. Jeszcze tu nas coś ogranicza. Ale to nie musi być ograniczenie pochodzące z zewnątrz. To może wynikać z tego, że za dużo bierzemy tutaj na swoje barki. I karta przestrzega, żeby nie przeciążyć się, żeby się nie przepracować, żeby nie przesadzić, nie brać na siebie zbyt dużego ciężaru, żeby ten ciężar nas nie przytłoczył, żeby zachować umiar w pragnieniach, w działaniach, we wszystkim, najlepiej we wszystkim. Ale mamy na czerwiec takie odejście od burzliwych wydarzeń w stronę większego spokoju, większego zadowolenia. Dla niektórych to może być nawet przeprowadzka, a dla niektórych jakaś podróż czy poszukiwanie nowych dróg życiowych, niekoniecznie podróż w sensie fizycznym. Także jest to pójście w stronę zadowolenia i takiego uspokojenia się. Czyli co? Generalnie która karta tutaj była taka do popracowania nad sobą? No przede wszystkim jeśli chodzi o ten konflikt. Gdyby to był konflikt wewnętrzny, no to najlepiej by było starać się uspokoić te myśli. <clears throat> No, ponieważ tutaj było takie hasło już czas, może ja powiem, na co jest czas. Przede wszystkim na kreację.